Już cię wypuszczam, szefie. Zapraszam. Mhm. Jestem, jestem. Co tam u was, kochani? Jak się czuję dziś? Bardzo dobrze. Załatwiłam sobie kilka spraw. W ogóle robiłam dzisiaj zdjęcia do dokumentów. Pokażę wam, jak wyszłam. Nie wyszłam najlepiej, ale pokażę wam. No tak jak tak patrzę, tak średnio. <laughs> No dobra. Niech jest. Dobra, ups, wypadło. Okej. Taka. <laughs> No naprawdę minę mam piękną. <laughs> No cóż, tak to już jest w tych zdjęciach do dokumentów. No nic, potrzebowałam, to zrobiłam. I co? Co tam u was, kochani? To jest twój glow up. No, <laughs> Tak, tak. Dziękuję bardzo za prezenty, za różyczki. Tutaj różyczki, różyczki i różyczki. Dziękuję bardzo. I lód jest, i jest TikTok, i w ogóle. Jutro mam ostatni dzień ferii. No to korzystaj. Korzystaj, spędź sobie jutro fajnie dzień poza domkiem. Też piękna pogoda teraz jest, nie wiem jak u was, ale u nas w Krakowie naprawdę pogoda jest cudowna. Dzisiaj znowu była piękna i mega się cieszę. Co mam na ustach? No na ustach mam mój lip kit we współpracy Bell X Gen Z i mam tutaj mam konturówkę tą ciemniejszą, a błyszczyk jaśniejszy. I to jest coś, co ja używam teraz codziennie i bardzo polecam. Kurczę, kurczę, na co by tutaj poodpowiadać? Gdzie Gengarek? Gdzie Gengarek właśnie wyszedł sobie na balkon, bo tak jak mówią, za każdym razem jak ja robię live'y, to chcę wychodzić na balkon. Czy jak ja gadam do telefonu, to właśnie chcę wychodzić na balkon. Czy dobrze się czuję w moich włosach? No tak, bardzo lubię te wiśniowe włosy. Dziękuję bardzo za prezenty, bardzo je lubię, bardzo się dobrze w nich czuję i tak się zastanawiam, kiedy będzie ten moment, że będę chciała je zmienić na jakiś inny kolor, bo mam czasami takie coś, że chciałabym coś nowego zrobić z włosami, ale ja jestem taka, że ja chyba nie lubię zmian, wiecie? Tak jak miałam te moje brązowe włosy, to miałam je zawsze i dla mnie musiał być jakiś taki przełomowy moment, żeby zmienić ten kolor tych włosów. No i od tamtego czasu je mam, no i nie wiem, kiedy je zmienię.
Gdzie Przemek? Przemek akurat teraz jest na siłowni. Sobie dziękuję za prezent. Czy tęsknię za swoimi starymi włosami? Wiecie co? Zobaczyłam taki filmik ostatnio, jak miałam te moje włosy do tyłka, gęste, one były tak zdrowe, bo moje naturalne włosy no po prostu to jest nie do opisania, jakie miałam gęste włosy, jak one lśniły, po prostu były no przepiękne. Co prawda no czerwone kocham, ale są one dużo krótsze, bo mam je dotąd, a tamte miałam gdzieś dotąd, miałam około tyle. No ale jakbym miała tak podsumować, to wydaje mi się, że lepiej teraz wyglądam, no ale tamte, patrząc tylko na włosy, no były przepiękne. Ja w ogóle przez bardzo długi czas miałam naturalne włosy, bo ja dopiero zaczęłam farbować mając 20 lat. Pierwszy raz zrobiłam sobie pasemka, takie, jak to się nazywa, refleksy. Pierwszy raz zrobiłam, jak miałam 20 lat. No i w sumie robiłam te refleksy, no i pierwszy raz tak pofarbowałam, że coś, była wielka zmiana właśnie na te czerwone rok temu. A aktualnie mam 24 lata. Przyłożę serduszko na pewnie, ale przykładam teraz i możecie screenować. Dziękuję bardzo za prezenty, bardzo dziękuję, ale nie musicie mi wysyłać, naprawdę, ale bardzo mi miło, że chcecie. O, tarcza, dzięki. Czy sama robię kolor? Wiecie co, ja chodzę na włosy tak co 2, co 3 miesiące, zależy, ale głównie dlatego, że mi się tutaj robi odrost, bo ja swoje włosy mam takie jasne, jasne brązowe, ciemny blond, coś takiego, one są takie nijakie, no i mi potem widać, no bo wiadomo, że ten brązowy jest ciemniejszy niż mój naturalny, więc po jakimś czasie mi odrastają włosy, no i zostaje mi odrost, więc chodzę na ten odrost, no i wtedy wiadomo, też sobie robię ten czerwony, ale faktycznie jakoś co trzecie mycie sobie sama farbuję. Mam taką farbę w domu. Jak chcecie, to mogę Wam pokazać, bo ja już tyle farb różnych testowałam, że to jest koniec. Naprawdę, od tego roku no już przetestowałam tyle różnych farb, ale powiem Wam tak, są plusy tych czerwonych włosów, ale też jest bardzo dużo minusów, czyli tak, zróbmy sobie plusy. Plusy to tak, no wyglądają fajnie, jest to coś fajnego, są wiśniowe, są słodkie, no podoba mi się ten look, jak jestem na słońcu, to pięknie one, no pięknie wyglądają w takim świetle, super. No jakby są plusy, tak? Ogólnie wygląd tego, jakby tak, takie są plusy, ale jest też dużo minusów, teraz tak, myję się, łazienka cała czerwona, mam ręczniki, wszystkie czerwone. Jadę do hotelu i zapominam swojego ręcznika, Ręcznik czerwony. Pójdę spać w mokrych włosach? Poduszka czerwona. Jakby te włosy odbijają się wszędzie, ale na szczęście zmywa się ta farba. Czyli na przykład, no dobra, zostanie ten czerwony na poszewce, ale... O, dziękuję! Ej, lubię to, ogólnie lubię ten prezent chyba najbardziej. Te wąsy i tą czapkę. No co, co chciałam powiedzieć, że faktycznie farbuję, ale później się też zmywa, więc to jest akurat plus. W ogóle piję kawę, jest mega późno, nie powinno się pić kawy o tej porze, ale jeszcze chcę sobie dzisiaj rzeczy porobić. Czy nie znudziły mi się czerwone włosy? Powiem wam tak. Nie no, mam czasami taki moment, że już by się coś zmieniło, co nie? Ale nie znudziły mi się. Nie znudziły mi się one. Myślę, że jeszcze długo je będę mieć. One jednak są takim czymś moim, że jakby czuję, że to jest coś mojego. O, dziękuję! <laughs> Dziękuję bardzo za prezenty. Czemu nie... Jaki prezent słodki, kocham cię! Ej, takiego jeszcze nie widziałam. Mega sztos. Ej, w ogóle dużo pytań jest, czy jestem w ciąży. Nie wiem skąd takie coś. Nie jestem w ciąży. <laughs> Ale nie wiem skąd to się wzięło. Czy będę jutro na koncercie Wersow w Katowicach? Uuu, czapka, let's go. Czy będę? Tak, będę. Będę właśnie. Mega się w ogóle cieszę, bo ja od Werki większość płyty znam i ciekawostką jest to, że ja mam pobrane wszystkie te piosenki, bo ja, wiecie, korzystam z YouTube Premium, no i mam sobie tam pobrane muzyki, jak samolotem jadę, czy coś, to sobie lecę. Jak samolotem lecę, czy coś, to sobie właśnie słucham tych piosenek. No i mam pobraną całą płytę od Wery, więc ja wiele piosenek znam i faktycznie je sobie słucham. Takie moje ulubione, jakbym miała wam powiedzieć, to jest 47. piętro, mamy siebie. Albo teraz dodałam z moją ulubioną. Ona jest taka, po prostu tak mnie łapie za serce. Dziękuję za wszystkie prezenty, kochani. O, jest czapka! Super! Czy wyobrażam sobie siebie jako blondynkę? Powiem wam tak, że tak jak wspominałam wcześniej, ja miałam te refleksy i zdarzyło się, że miałam takie blond pasemka przy twarzy. Zrobiłam sobie w 2020 roku włosy, gdzie miałam brąz, na nim miałam dużo refleksów, więc byłam trochę blondi, no i miałam z przodu te blond i kurde, to nie, do mnie nie pasuje tak to, wiecie? Ja jednak, Gengarek mnie woła, żeby mu otworzyć balkon, ja jednak jestem bardziej vibe ciemne włosy, dlatego też poszłam w to, żeby tutaj były ciemne i potem czerwone.
No, zapraszam, szefie. O, jest i on. No tak. Idziesz tutaj ze mną? Patrzcie. Hop, hop. No, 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 hop, hop, hop. Tak. No chodź, myszka. Tak. No słodziak mój. Mój piesek. Czy pokażę ametyst? No jasne, że pokażę. Mogę wam pokazać całą kolekcję moich kamieni. No pewnie. Pytasz, a wiesz, że pokażę. Dobra już. A, dobra, już czekajcie. O, to jest ciężkie. To jest ciężkie. Dobra, patrzcie. Taką mam tackę. No i tutaj są większość moich kamieni. Ale mam jeszcze więcej i mam u Przemka kamienie. No ja lubię. Lubię. No moja kolekcja jest dosyć duża. O Jezus, prawie mi spadło. Ale takie piękne kwiatuszki sobie dzisiaj kupiłam. No, też pachną nawet. Czekajcie, odłożę sobie to tak, żeby to było bezpieczne, bo ten wazon jest taki, że jest strasznie lekki i te kwiatki przeważają. Chodź tu, myszko. No. Czy ze świeżym jestem rodzeństwem? <laughs> Nie, nie jesteśmy rodzeństwem. Ale czasami się po prostu na żarty bijemy, dokuczamy sobie jak takie typowe rodzeństwo. Dziękuję za wszystkie gifty. O, czemu nie prowadzę konta z Fausti? Wiecie co, bo ja mam nowy telefon od tamtego czasu. Ja w ogóle nie jestem już zalogowana na tym koncie, ale faktycznie, no musimy wrócić do nagrywania tych wspólnych TikToków. To był vibe. No, wtedy było zarąbiste, jak nagrywaliśmy te wspólne TikToki. Tapujemy, tapujemy! <laughs> No, zapraszam Was do zostawienia serduszka. Czy pokażę Gengarka? No jak tu wskoczy, to Wam go pokażę. Ale na razie go sobie tutaj miziam. Bo to jest mały atencjuszek. Ja go tak kocham. Tak go kocham. Ale wiecie co, już mu tak wypada ta sierść, bo robi się ciepło i po prostu całe mieszkanie mam w sierści. Czy chciałabym ściąć włosy? Nie, czuję się dobrze. Nawet bym chciała mieć dłuższe włosy. Co prawda, no nie mam w planach przedłużać ani nic takiego, ale chciałabym, żeby one mi same urosły. A ciężko mi jest teraz zapuszczać, odkąd mam te czerwone, bo one faktycznie na końcówkach, to jest tak, że zrobię świeży kolor, minie jakiś czas i końcówki mi się robią takie nieładne, podcinam, no i cały czas są tej samej długości w sumie. Czyli Gengarek to Golden Retriever. Tak jest.
Co lubię robić w wolnym czasie? Wiecie co? Ja najbardziej, jak mam taki wolny czas, tak w pełni wolny dzień, o, jaki fajny piesek, to lubię mieć taki dzień dla siebie, czyli ja lubię sobie sama coś porobić, lubię sobie sama zrobić takie domowe spa, lubię sobie sama poczytać książkę. O, jaki fajny, tego jeszcze nie miałam. Lubię sobie sama poczytać książkę, lubię sobie sama obejrzeć swój serial. Jakby jak mam w pełni taki dzień, kiedy mogę sobie poświęcić czas, to bardzo lubię. No i dzisiaj miałam taki dzień. Czyli wiecie, wstałam sobie o dowolnej godzinie, poszłam sobie z Gengarem, później byłam załatwić kilka spraw, zrobiłam sobie live'a z wami, byłam u fryzjera, więc wiecie, jakby fajnie, fajnie. To jest wtedy taki czas dla mnie. Uuu, tak. Czy będzie solowa piosenka? Już w ogóle odpowiadałam na to wcześniej, na live'ie tym wcześniejszym. No kurczę, nie wiem. Jakoś nie wiem. Nie wiem, nie umiem powiedzieć tak czy nie. Miałam faskę na to w zeszłym roku, żeby zrobić i jakoś mi ten pomysł odszedł, ten pomysł po prostu. Nie myślę o tym aktualnie. Czy chcę mieć drugiego psa? No chcę, kochani, ale piesek to jest taki duży obowiązek. Dziękuję bardzo za prezenty. Piesek to jest tak duży obowiązek. Ja Gengarka bardzo kocham, ale mu naprawdę trzeba poświęcać dużo uwagi. Sami pewnie wiecie, jeżeli macie zwierzaka. I teraz tak. Tak naprawdę ja na pewno w przyszłości będę miała drugiego pieska ze względu na to, że ja chcę, żeby Gengar miał swojego brata czy siostrzyczkę. Ja chcę po prostu, żeby Gengar miał drugiego pieska, z którym będzie mógł spędzać czas, bawić się. No wiadomo, wtedy ten pies jest jeszcze bardziej szczęśliwy, bo ma tego drugiego. I po prostu Gengarek, jak jesteśmy na spacerkach czy coś i widzi drugiego psa, no to on jest przeszczęśliwy. Czy czasami właśnie Gengar zostaje u Maćka i tam jest właśnie Zira, piesek, na w ogóle koncie The Golden Gengar na Instagramie, możecie sobie zobaczyć jego fotki z Zirą, bo to jest jego dziewczyna. No i właśnie jak oni są razem, to są no nierozłączni, śpią razem, przytulają się, no bawią się razem, więc ja nie mogę sobie wyobrazić tego, żeby Gengar nie miał rodzeństwa i na pewno będzie miał, tylko że teraz to jeszcze nie jest ten moment i myślę, że przez kolejne tak 1,5 roku, 2 lata, no nie planuję. Chociaż, no kto wie, może się to zmieni. Jakbym nazwała drugiego psa, pewnie też jakoś z bajki imię byłoby. A i w ogóle ciepło mi się zrobiło jakoś tutaj. Tapujemy, tapujemy, już za chwilę milion. <laughs> Pierwszy milion.
Jak przygotowania do festiwalu? Spoczko. Co sądzisz o nowych włosach Hani? No top, zarąbiście to wygląda. Mega fajnie. Ja w ogóle jestem fanką Hani w tych włosach właśnie, w tych, że nie jest mulet, tylko są one proste. No super to wygląda. Pięknie wygląda. Dziękuję bardzo za wszystkie prezenty. A ja co w ogóle robiłam live'a wcześniej i zastanawiałam się, co to jest to coś, co cały czas mi wyskakuje nad głową, bo nie wiedziałam, że to jest prezent. Ja myślałam, że ja muszę coś kliknąć tutaj, a dopiero potem zobaczyłam, że to są prezenty przecież. Już, kochani, jesteśmy o tyle do miliona tych serduszek, więc tapujemy. Jeszcze chwilunię. Polecasz jakiś film lub serial? No wiecie co? Ja bardzo lubię Dom z papieru. Jeżeli chodzi o serial, to jest dosyć popularne, ale mój ulubiony od lat to jest Skazany na śmierć. W ogóle muszę go znowu sobie obejrzeć, bo dziękuję bardzo za prezenty, bo no to jest topka. Top of the top. The Walking Dead też oglądałam, ale w którymś sezonie, tym jednym z tych ostatnich już mi się nie chciało oglądać. Kiedy Gengar ma urodziny? 16 maja, więc już niedługo. 3 latka będzie miał. Mamy milion! O tak! I to w ogóle 1 200 000. To szybko, szybko poszło. Pierwszy milion. Kozak, zarąbiście. Co sądzisz o najbardziej hot menadżerce? Że jest najbardziej hot. Jak nauczyłaś Gengarka bycia samemu w domu? Kurczę, ja już nie pamiętam, jak to było, bo to <laughs> było 3 lata temu, jak go uczyłam. No, przesadziłam, z 2 lata temu i ja nie pamiętam do końca, ale to było tak prawdopodobnie, że zostawiałam go w domu na bardzo krótko, czyli na przykład na 10 minut. No i patrzyłam, jak on się będzie zachowywał, ale nie robiłam takiego czegoś, że na przykład stałam pod domem, no bo wiadomo, że on mnie mógł wyczuć, więc to by go tylko stresowało. Ale no on od zawsze był taki grzeczny, on nigdy nie robił problemów. Ja nie przypominam sobie, żebym kiedyś miała taką sytuację, że po prostu coś zrobił, że wróciłam do domu i nie wiem, coś się stało. Wiadomo, że było kilka sytuacji, to nawet niedawno sytuacji, gdzie on na przykład nie wytrzymał i załatwił się w domu, ale to nie dlatego, że na przykład nie był długo na spacerze, tylko miał problem z brzuszkiem, no i wiecie, i po prostu nie wytrzymał. No tak się zdarza, ale to nie często, ale wiadomo, czasami się zdarzy taka sytuacja. Da, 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 da. No dawajcie jakieś fajne pytanka.
No dawajcie. Czekam na fajne pytanka. Bo w sumie cały czas się powtarzają. Jakby była druga rasa psa, to jaka by to była? Wiecie co, no... Ogólnie są dwie opcje. Chociaż wcześniej też mówiłam o tej trzeciej. No ale ta trzecia jest raczej nierealna, bo ciężko by było mieć takiego dziękuję za tarczę, ciężko by było mieć i <laughs> dziękuję za pieska. Ciężko by było mieć takiego wielkiego psa jak Gengar i mieć Corgiego. Bo też widzę, że on się z tą rasą nie dogaduje, w sensie no on kocha każdego psa, ale tutaj na moim osiedlu jest corgi, który go nie cierpi, <laughs> więc no mi się strasznie podobają corgi, no ale taką rasą realną, co ja bym chciała, to jest to australijski owczarek. W ogóle chciałabym Wam tutaj pokazać Gengarka, jak on tutaj się ze mną przytula. Australijski owczarek i jeszcze biały golden. Czy mam w planach zmienić mieszkanie? Tak. Już niedługo, już niedługo. Czy będą nowe rzeczy w sklepie Gen Z? No na pewno cały czas coś nowego wlatuje. Dziękuję za prezent. <laughs> Co sądzę o nowym mieszkaniu Hani? Wiecie, że jeszcze mnie tam nie było? Jeszcze nie byłam w tym mieszkaniu. No kurczę, muszę ich odwiedzić. A na razie są chorzy z tego, co wiem. Więc życzymy Hani i świeżemu zdrówka, żeby jak najszybciej wyzdrowieli. Co tu, myszynka? O, dziękuję za prezent. Co by Wam tutaj jeszcze poopowiadać? Może Wam w ogóle pokazuję coś. Mam taką szafkę tutaj. <laughs> Teraz ja otwieram po prostu, żeby tutaj Wam nie przynudzać. Mam szafkę. I w tej szafce mam różne zdjęcia, tylko popatrzę tutaj, które by Wam pokazać. O, co się dzieje, mysza? To jest album nie ten, ale kurczę, mam tutaj drugi album. Bo mam kilka albumów i chciałabym Wam, wiecie, pokazywać. W ogóle, kochani, to jest mega słodkie. Na poprzedniej trasie, jak mieliśmy meet and greety, to dostałam, popatrzcie, taki spersonalizowany, właśnie wypadła karteczka, taki spersonalizowany album. No mega słodkie. Tutaj odpadło mi niestety kilka tych kwiatuszków, ale bardzo, bardzo piękny prezent. Ja takie prezenty oczywiście sobie zatrzymałam. No i tutaj jest też narysowany kartonik, a że ja uwielbiam instaxy, uwielbiam, dziękuję bardzo, uwielbiam zbierać zdjęcia. Akurat tej książeczki jeszcze nie wypełniłam, to fakt, ale mam ją tutaj właśnie do wypełnienia. No i popatrzcie.
Tutaj była w środku taka karteczka. Dbaj o siebie, świat ma Ci wszystko do zaoferowania, bierz z tego i korzystaj z życia. Zapisuj tu swoją historię, Wikusiu. Mega słodkie. Bardzo, bardzo słodkie. No i oczywiście zatrzymuję sobie ten album, no i w końcu muszę go wypełnić zdjęciami. No chodź tu, myszka. Wiecie co, za chwilę będę szła właśnie na ten, nie użyję teraz tego słowa, pójdę gdzieś z Gengarem, bo widzę, że on chce już właśnie wyjść. O, widzę, że właśnie już teraz chce wyjść, bo daje mi znać. Więc będę kończyć. Miałam Wam pokazać te albumy, ale to może na kolejnym live'ie właśnie je przygotuję i Wam pokażę właśnie wszystkie instaksy i zdjęcia. A teraz Wam dziękuję za live'a, ale myślę, że będę częściej takie robić, bo bardzo fajnie mi się tutaj z Wami spędza czas. Także no właśnie, pośpiesza mnie, buziaczki i do zobaczenia na kolejnym live'ie. Pa, pa!